Panie Tomaszu, jak pan oceni przebieg tego zjazdu?
Jeżeli chodzi o, o uchwalenie poprawek do statutu, to trzeba ocenić bardzo pozytywnie, ponieważ no, zjazd przyjął wszystkie zaproponowane wcześniej przez Komisję Statutową te poprawki, które no, poprawiają sytuację i normują jakby pozycję P Z P N-u w polskim sporcie.
Początek był za to bardzo burzliwy, sprawa Ryszarda Adamusa.
No nie tylko, bo przecież zjazd dyskutował kwestię zawieszenia członka, jednego z członków zarządu, któremu postawiono zarzuty prokuratorskie. Początek był no, chaotyczny, nerwowy. Widać było, że ten zjazd nie jest dobrze przygotowany i zorganizowany. Wszystko się przeciągnęło, czego dowodem jest fakt, że dopiero po dwóch godzinach roz, rozmawiamy w sytuacji, kiedy zjazd był zaplanowany na zakończenie dużo wcześniej.
Czy spodziewał się pan takiego bałaganu podczas zjazdu, że to tak długo potrwa?
Nie chcę być złośliwy, ale, ale muszę przyznać, że, że można było się spodziewać, że ten zjazd nie będzie dobrze przygotowany, bo ja jestem wnikliwym obserwatorem tego, co się dzieje w Polskim Związku Piłki Nożnej. No i widzę, że, że nic się nie zmieniło, że jest zachowane status quo w porównaniu z tym, co mieliśmy wcześniej, z tym, że jeszcze w niektórych, w niektórych elementach działalności P Z P N-u jest gorzej, chociażby tu mówię o współpracy zagranicznej Federacji Piłkarskiej z UEFA i FIFA.
No właśnie, czy można Grzegorza Lato oceniać po tak krótkim czasie jako prezesa?
Nawet trzeba, bo przecież minęło już słynne i przyjęte nie tylko w sporcie, ale i w dyplomacji dziewięćdziesiąt dni. Są to trzy miesiące, podczas których każdy nowy szef czy prezes może pokazać, co potrafi, co zrobił, co zmienił. No, przykro mi, ale ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na sobie na żadne z tych pytań. Pytajcie zainteresowanego, czyli prezesa Grzesia Latę.
A jakby pan ocenił Grzegorza Lato jako prezesa?
Ocenię, ale może w najbliższej przyszłości ich zrobię to i uczynię chętnie w sytuacji, kiedy rozpocznie się, a rozpocznie się, mniemam już wkrótce, nowa kampania wyborcza. To jest kwestia kilku miesięcy i na pewno do działalności nowego prezesa się odniosę wielokrotnie.
A pan jeszcze będzie się ubiegał kiedykolwiek o urząd prezesa P Z P N?
Tak, oczywiście nie zrezygnowałem z ubiegania się o funkcję prezesa. Ja tylko na ostatnim zjeździe zrezygnowałem na znak protestu przeciwko niewątpliwej sytuacji, którą, którą próbowano wybrać prezesa P Z P N przy zielonym stoliku. Wtedy zrezygnowałem. Teraz już wiem, że nie zrezygnuję. Czekam na nowy zjazd, nowe wybory, które niewątpliwie będą. Ja jestem spokojny, wiem, że wcześniej czy później i tak zostanę prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Oby stało się to jak najszybciej, bo wtedy ani media, ani środowisko sportowe i piłkarskie nie będzie świadkami takiego, takiej niewłaściwej organizacji zjazdu, jak to miało miejsce w dniu dzisiejszym.